O, cześć, tak, tak, to ja. Na pewno zapytacie, jak do tego doszło, że i ja umarłem. No, no, no. A więc muszę dalej pracować, nawet po śmierci. I nie dacie mi spokoju. Kolejny rok, kolejny, przepraszam, który mamy rok? Sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Odmroziliście mnie tylko po to, abym omówił kolejne zgony jeszcze w tym samym roku. Czy wy myślicie, że sprawia mi to przyjemność? Macie rację, a więc zakasajmy krótkie rękawy, bierzmy łopaty w dłoń, czas wykopać kilka grobów.
Odcinek sponsoruje Opera G X.
Disney Sorcerer's Arena. Żyjemy w erze multiversum. Marvel całą swoją tożsamość oparł na odwołaniach do nostalgii i crossoverach. Fortnite to właściwie jedna wielka popkulturowo-reklamowa graciarnia. Magic the Gathering ma nawet dodatek ze świata Assassin's Creed. Nawet bardzo świeżo zapowiedziano, że do Mortal Kombat jeden trafią postacie Conana i Terminatora T tysiąc. Nie może w takim razie dziwić, że Disney stara się gdzieś upchać wszystkie swoje postacie do jakiejś grywalnej postaci. Niech Arielka wali Mikiego po łbie, a Milo w sojuszu z Hadesem niech rozwalą wszystkie zabawki z Toy Story. A co tam, niech jeszcze dwie bardzo podobne do siebie gry z postaciami Disneya walczą między sobą. W dwa tysiące osiemnastym roku ukazała się mobilna gra Disney Heroes Battle Mode, w dwa tysiące dwudziestym Disney Sorcerer's Arena. Obie opierają się na podobnym koncepcie zbierania bohaterów, ustawiania ich w drużyny i walki z kolejnymi przeciwnikami w ramach ustalonych z góry wyzwań. Z tą różnicą, że jedna z tych gier ma walki w czasie rzeczywistym, a druga natury. Oczywiście obie za to lubią mikrotransakcje i spowalnianie postępów osobom, które nie chcą płacić. W ten sposób od dwa tysiące dwudziestego roku obie gry walczyły tak naprawdę o tego samego odbiorcę, ale na tym rynku niekoniecznie wygra gra ładniejsza i nowsza. W końcu cały osiągnięty postęp w jednej grze zniechęca do przeskoku do innej gry. I tak to Disney Heroes pozostaje na razie na arenie, gdy Sorcerer's Arena zamknie się już trzydziestego pierwszego lipca. To znaczy, kiedy wy oglądacie ten odcinek, ta gra już nie żyje. Przeszłość, przyszłość, teraźniejszość, fascynująca desynchronizacja.
Ale synchronizacja nie jest problemem. Nie w przypadku Opery G X. Przy instalacji z łatwością zaimportujecie dane z poprzedniej przeglądarki, by płynnie przejść do cieszenia się funkcjami Opery G X. Dostosujecie ją do swoich potrzeb, ustawiając limity zużywanych zasobów ramu albo procesora. Dostosujecie panel boczny, by mieć wygodny dostęp do Instagrama albo Messengera. Odpicujecie wygląd swojej przeglądarki, instalując tematyczne mody. Z wielkim prawdopodobieństwem wybierając moda to znowu oni z naszą autorską animowaną tapetą i dźwiękami. Sprawdzicie kalendarz nadchodzących premier gier, z czego my osobiście korzystamy, a jeśli znuży Was czekanie, zawsze możecie zabić czas grając w dziesiątki tytułów dostępnych z poziomu przeglądarki.
A jeśli okazałoby się, że czystym przypadkiem oglądaliście Crab Squad zamiast pracować i prawie zostaliście na tym przyłapani, możecie wcisnąć Panic Button, klawisz F dwanaście natychmiastowo otworzy świeżą sesję z czymś neutralnym i wyciszy treść w tle. Ponowne wciśnięcie klawisza zabierze Was z powrotem do Waszej sesji. Operę G X synchronizujecie ze swoimi potrzebami w linku w opisie.
W wypadku rozwoju strzelanek sieciowych trudno pozostać na czasie, czy to Overwatch, czy Marvel Rivals, a może Concord, a nie First Descendant, a może Once Human. Wszystkie gry są dziś do siebie tak szalenie podobne, aż człowiek coraz starszy coraz częściej patrzy za siebie na Battlefielda jeden i na pozostałe niezdobyte jeszcze achievementy. A dzisiaj prawdziwy wysyp, każdy chce mieć swojego hiciora, ale jaka jest cena wyprodukowania hitu? Popatrzmy na przypadek firmy Next Studios, założonej przez firmę Tencent Games. W dwa tysiące siedemnastym roku wydała grę Death Coming, w której jako śmierć doprowadzaliśmy do wypadków, by w różnych lokacjach zebrać mroczne żniwo. W dwa tysiące osiemnastym roku artystyczną grę Nishan Shaman. W dwa tysiące dziewiętnastym detektywistyczną perełkę Unheard, w której na bazie zasłyszanych głosów i dialogów mieliśmy wydedukować przebieg wydarzeń. W dwa tysiące dwudziestym Crown Trick, przepiękną turową grę roguelike'ową. Firma Next Studios miała odpowiadać w ramach Tencent Games za nieco inny profil działalności, dosłownie za chińskie indyki. Jeśli masz tak utalentowanych twórców, to co każesz im zrobić, by zarobili na wszystkie pomniejsze tytuły? Oczywiście strzelankę free to play. ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wystartowała gra Synced, kooperacyjna strzelanka w modelu free to play w stylu Warframe'a z opcjami P V P i P V E. Nie wyglądało to jednak za dobrze, ani projekt postaci nie był szczególnie pomysłowy, ani gameplay wciągający. Poza tym gra wyglądała szalenie niekonkretnie. Została stworzona w tym azjatyckim, niby realistycznym stylu świata przyszłości, którego nie da się właściwie rozpoznać. Nasi zawodnicy w programie Co to za gra nie zgadliby tej gry ani po muzyce z menu, ani po efekcie wody, a na pewno nie po twarzach postaci. Czy ktokolwiek w ogóle kojarzy tę grę? Dlatego umiera, bo nikt jej nie kojarzy. Tak to działa. Gra na start zyskała pewne zainteresowanie, ale w sumie to reguła przy grach free to play. Dalej już nie wyglądało to wszystko tak dobrze. Zwiastun pierwszego sezonu na oficjalnym kanale gry zyskał ledwie dwa tysiące odsłon. To był pierwszy i właściwie przedostatni sezon rozwoju gry, ale wedle opinii innych graczy tak naprawdę drugi sezon był już sezonem zrobionym nieco na odwal się. Drugi sezon ledwo wystartował, a został źle odebrany przez już nielicznych graczy. Przez kolejne cztery miesiące wokół gry panowała cisza, nawet deweloperzy nie uzupełnili opisu na Steamie. Wewnątrz firmy pewnie było już jasne, że Synced czeka asasyńska desynchronizacja. Zimne ostrze śmierci przetnie ostatni kabel serwera dziewiątego września tego roku. Fatality na koniec życia. Mortal Kombat Onslaught.
Czy wiecie, że Resident Evil siedem w wersji na platformy mobilne sprzedał całe dwa tysiące egzemplarzy? To dopiero zgon. Ale nie o tym dzisiaj. Rynek gier na smartfonach i tabletach został totalnie podporządkowany modelowi free-to-play, choć zarówno Apple Arcade, jak i Netflix starają się pokazać mobilną przyszłość gier w postaci abonamentu usługi. Mimo to rynek mobilny pozostaje jednym z najbardziej krwawych, a arena jest tam usiana licznymi trupami gier usług, free-to-playowych eksperymentów i karkołomnych adaptacji. Jednym z tych ciał na arenie jest ciało Mortal Kombat Onslaught. Bez głowy, bez nóg, bez rąk, kręgosłup leży trzy metry dalej. Grę zapowiedziano jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Miała ona łączyć widowiskowość bijatyki z elementami R P G, z akcją w czasie rzeczywistym i z aspektem kolekcjonowania bohaterów, czyli tak wdzięcznym elementem do monetyzacji. Wszystko to podane w ładnej grafice i z licznymi przerywnikami filmowymi. Nie mogło zabraknąć wszystkich charakterystycznych elementów serii, w tym Fatality. Co mogło pójść nie tak? Jak zawsze przy tego typu grach jest coś fascynującego w próbie przeniesienia świata bijatyki do świata mobilnej, ni to taktycznej, ni to zręcznościowej gry w realiach pazerności free-to-play. Klasycznie gra początkowo obiecywała postęp za darmo, by nagle zderzyć gracza ze ścianą bardzo trudnych wyzwań, które aż prosiły się o zakup mocniejszego sprzętu dla postaci. Inna sprawa, że jak na tak widowiskową serię, gameplay gry pozostawał w dużej mierze po prostu nieciekawy. Zamiast akcji i interakcji oglądaliśmy nieco drewnianą bitkę małych figurek. Czy tego właśnie potrzebowali fani Mortal Kombat? Niekoniecznie. Co bardziej wymagający fani, którzy do tej pory grali w gry premium, szybko odbijali się od modelu darmowego. Inni pewnie spodziewali się czegoś z właściwą akcją, szczególnie że na smartfonach i tak można było jednocześnie pograć w innego Mortala, który nieco bardziej pasował do oryginalnej konwencji. Mortal Kombat X czy dziesięć wystartował już w dwa tysiące piętnastym roku i rozwijany jest do dzisiaj, choć w dwa tysiące dziewiętnastym roku porzucił X czy dziesiątkę w tytule. W tych okolicznościach gra Mortal Kombat Onslaught wypuściła cios w powietrze na arenie pełnej konkurentów i nawet na arenie, na której był obecny już inny Mortal Kombat. Onslaught nie tyle naskoczył na przeciwników, co przeleciał nad nimi i nabił się na jakiś wystający ze ściany kolec. Nic dziwnego, że serwery Mortal Kombat Onslaught zostaną wyłączone dwudziestego czwartego października. Grę zaciachano i zarąbano w ledwie rok. Zawsze jest to pewne osiągnięcie. O dziwo w pewnym momencie wydawało się, że to gra Wolcen jest tą, która będzie ciachać i rąbać konkurentów, a sama dała się rozrąbać na kawałki.
dwa tysiące dwunasty rok, epoka Diablo trzy. Wiadomo, gra doczekała się niemalże groteskowej antylegendy na start. Oberwała za niby kreskówkową oprawę dom aukcyjny, zepsuty loot, zmiany w rozwoju postaci względem Diablo dwa. W tej atmosferze wiele firm próbowało zrobić coś swojego, odpowiedź na potrzeby tej niezadowolonej grupy fanów gatunku hack and slash. Z kampanią na Kickstarterze wystartowali choćby twórcy Grim Dawn. Świetna gra, chociaż muszę przyznać, że nieco brzydka. Ale Wolcen miał być ładny. Wolcen na Kickstartera trafił w dwa tysiące piętnastym roku jeszcze jako Umbra i obiecywał kapitalną oprawę na CryEngine, ogólnie mocno niewykorzystanym silniku. Od pierwszych fragmentów gameplaya wyglądało to świetnie. Prace przeciągnęły się na kolejne pięć lat, ale Wolcen nie dość, że najpierw wykorzystał pustkę na rynku hack and slashy, to jeszcze miał premierę w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. Kto by się spodziewał, że to początek nowej epoki, ale komu udało się wydać grę w tym okresie, tak mógł liczyć na rekordowe zainteresowanie. Wolcen błyskawicznie przebił pułap stu tysięcy grających jednocześnie, mimo że wątpliwości budziło mocne nastawienie na kampanię single player i nieciekawy endgame. Trudno było wybaczyć wszystkie mechaniczne głupotki i system rozwoju postaci pozbawiony jakiegokolwiek niuansu. Próbując naprawić grę, twórcy starali się jednocześnie przenieść ją na konsolę, ale naprawa systemów prowadzona była karkołomnie, na przykład poprzez czystkę buildów i eliminację dosłownie przedmiotów, które gracze już posiadali. W tym czasie utrzymanie uwagi odbiorców było coraz trudniejsze, a górka liczby graczy miała równie ostre zejście, jak i wejście. Kto szukałby jakiegoś wygładzenia na tym szlaku, znalazłby je dopiero w dolinie, w Dolinie Śmierci Wolcena. Na początku czerwca tego roku twórcy postanowili potraktować Wolcena jako lekcję, co zrobić lepiej w kolejnym projekcie. Nie może dziwić decyzja, że przy znikomym zainteresowaniu dotychczasowych graczy i nikłym napływie nowych zdecydowali się przerwać proces rozwoju, a także wyłączyć serwery multiplayerowe. Wolcen ostatecznie stanie się po prostu grą dla jednego gracza, grą właściwie dosłownie na raz. Wolcen miał zapolować na Diablo, ale to łowca
Stał się zwierzyną.
Hunters Arena Legends. Jako historyk mogę zapewnić Was, że ostatnie dziesięć lat rozwoju gier komputerowych przejdzie do legendy. Tyle zabitych gier, tyle skręconych karków. Weźmy takie Battle Royale, które między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące siedemnastym rokiem podbiły świat strzelanek. Tyle, że gracze nasycili się gatunkiem chyba do dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy Call of Duty wydało darmowego Warzone'a. Większość z Battle Royalowych trybów i gier zdążyła w tym czasie się wypalić do reszty. Pamiętacie, one były wszędzie, nawet w Falloutie siedemdziesiąt sześć czy w Battlefieldzie pięć. To jest coś, co pogrążyło Battlefielda. Przekierowanie energii na mapę, <laughs> jedną dużą, a nie na zrobienie porządnego dodatku. I wtedy chyba jednocześnie kilka osób zadało sobie pytanie, co jeśli zrobić Battle Royale, ale nie w postaci strzelanki, a w postaci bijatyki.
dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyszła gra Naraka Blade Point, elegancka gierka, która natychmiast rozpoczęła wspinaczkę na sam szczyt tej darwinistycznej drabiny pełnej powyłamywanych szczebli. Do dziś Naraka potrafi walczyć o miejsce w pierwszej dziesiątce popularności na Steamie. Ale zaraz, dosłownie chwilę wcześniej wyszła gra Hunters Arena Legends. Też Battle Royale, też bitka, też długie miecze, dzidy, czary mary. Miała do tego przewagę ponad roku w modelu Early Access. Co się stało? Otóż Hunters Arena Legends była grą znacznie gorszą, a właściwie była grą wręcz słabą. Do tego trzeba było za nią jeszcze zapłacić z góry. Niewielką kwotę, ale jednak. Nie można powiedzieć, żeby twórcy nie starali się grze zapewnić odpowiedniego startu. Gra jednocześnie wyszła na PlayStation cztery i PlayStation pięć i to od razu w usłudze PlayStation Plus, co w przeszłości potrafiło nakręcić spiralę zainteresowania i wypełnić serwery. Tyle, że kiedy trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku twórcy omawiali start pierwszego sezonu, tak oczy całego świata z pewną przesadą skierowane zostały na czubek ostrza Naraki. Czy o co chodzi w tamtej grze? Forum ucichło, gracze odpłynęli i coraz trudniej było zebrać pełen skład trzydziestu osób do zagrania w trybie Battle Royale. Deweloper po tej porażce właściwie prezentował podobne podejście jak w czasie Early Accessu. Nie był w stanie zapewnić poprawy podstaw gry, a forma wsparcia sezonowego wypadała miernie na tle innych gier usług. Ostatnia aktualizacja została wydana w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ledwie siedem miesięcy po premierze. Na Steamie gra już jest martwa, ale na PlayStation cztery i PlayStation pięć serwery pozostaną przy życiu aż do jesieni. Twórcy odgrażają się teraz, że marka Hunters Arena przeskoczy na nowy nurt tak zwanych Extraction Games, czyli gier ekstrakcyjnych, w których musimy coś wynieść z niebezpiecznego terytorium. Nie wiem jak wy, ale na miejscu twórców ja bym się już ewakuował, najlepiej przez wyrwę do innej rzeczywistości, rzeczywistości, w której nie istnieje Naraka Blade Point, albo do rzeczywistości gier M M O, do której właśnie się przenosimy. Rift P V P. Gatunek M M O w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest w ogóle w dziwnym miejscu. Jak wskazaliśmy w materiale o survivalach, hardkorowe mechaniki P V P dotarły dzisiaj raczej do gatunku właśnie survivali. M M O stały się za to kolejnym obliczem grindu, lootu i questowania w dość bezpiecznych ramach. Nawet takim hitom na start jak New World trudno się zaczepić na dłużej, choć radzi sobie ta gra całkiem nieźle. W tych realiach ogromnej konkurencji międzygatunkowej starsze gry M M O są wygasane jedna po drugiej. dwudziestego siódmego czerwca ostatecznie umarły amerykańskie i europejskie serwery ArcheAge, co oznacza cykl życia na poziomie około dziesięciu lat. I tak w sumie całkiem nieźle. Nawet coraz mniejsze społeczności zaskakująco długo mogą dawać twórcom powód do utrzymania gry przy życiu. Ale co w wypadku, gdy Steamowa wersja gry Rift potrafi zaangażować maksymalnie jednocześnie ledwie dwieście osób? Trzeba odkrawać kolejne serwery.
Rift to ciekawy przypadek specyficznej nowej fali ładnych M M O R P G ów z początku drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku obok Guild Wars dwa czy ArcheAge właśnie. Wszystkie te gry starały się trafić do graczy znużonych starzejącym się już Warcraftem. Początkowo Rift cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. W ciągu pierwszych sześciu miesięcy miała trafić do miliona graczy. Do stycznia dwa tysiące dwunastego roku odpowiadała za sto milionów dolarów przychodu. Wydawało się, że Rift ma faktycznie szansę wyrwać Warcraftowi niezły udział w rynku. Twórcy z Trion Worlds robili wiele, by utrzymać zainteresowanie, na przykład poprzez darmową wersję próbną, czy w dwa tysiące trzynastym roku poprzez zrezygnowanie z comiesięcznej subskrypcji i przejście na pełnoprawny model free-to-play. Tylko czy ta decyzja nie została podjęta zbyt szybko? Może i Rift mógł przez kilka miesięcy cieszyć się napływem graczy zainteresowanych darmowością, ale jednocześnie sposób zarządzania grą, treścią i społecznością zrażał starych fanów, którzy dali się zachęcić hardkorowości Rifta względem World of Warcraft. I tak fascynujące jest to, że Rift pomimo wszystkich perturbacji przetrwał do dzisiaj. Tyle, że w dwa tysiące osiemnastym roku Trion Worlds zostało kupione przez firmę Gamigo i od tej pory rozwój gry został właściwie zatrzymany. W tej desperackiej apatii gra trwała przez lata, niczym Gondor pod rządami Denethora. Wycofajmy się z tej analogii, bo Rift w przeciwieństwie do Gondoru nie ma szans przetrwać. Otóż trzydziestego września zostanie zamknięty ostatni europejski serwer z włączoną opcją P V P. Ma to ułatwić graczom znalezienie partnerów do gry P V E poprzez ściśnięcie malejącej z dnia na dzień społeczności na coraz mniejszej liczbie serwerów. Przy okazji jednak ostatecznie ubito tryb P V P, który wzbudzał niegdyś niemały entuzjazm społeczności. Orkowie są już u bram, nikt nie zapalił sygnału alarmowego, a Minas Tirith to cmentarzysko, po którym przechadzka budzi raczej żal i nostalgię. Mad World M M O. Nie udało się przeżyć grom, które chciały konkurować z World of Warcraft, więc być może konieczne jest nawiązanie raczej do nostalgii, nostalgii za innym typem M M O. I tak współtwórcy Metina dwa po latach odważyli się na przeglądarkową grę dwa D z rysowanymi postaciami i tłami, a właściwie przerysowanymi. Wszystko to w konwencji horroru fantasy, jak w jakimś dociśniętym mocno Warhammerze fantasy, w którym wszystkie plugastwa wyszły już z cienia. Gra została zapowiedziana w lutym dwa tysiące osiemnastego roku, ale jak miało się okazać, wymagała sporo pracy. Do pierwszych testów trafiła dopiero jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a ostateczną premierę zaliczyła w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co jednak rozczarowało graczy, to niewielka zawartość na start i technologiczne błędy. Na co twórcy poświęcili tyle lat pracy? To oczywiste pewnie na rysowanie pięknych potworków. Twórcy obiecali poprawę, ale zegar zaczął już tykać. Gra wymagała pospiesznego dotarcia do szerszego grona odbiorców. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trafiła w końcu na Steama z właściwie minimalnym efektem. Co pozostało twórcom innego, jak nie napisać posta We will make it more fun. Bo po tylu latach gra w końcu miała być bardziej zabawna.
Mad World przepadł na tle konkurencji i twórcy musieli łączyć wszystkie regionalne serwery w jeden megaserwer. Nigdy to nie wróży dobrze. I faktycznie gra przestała działać już czwartego lipca, w ledwie trzynaście miesięcy od startu. Dobrze liczycie, dłużej trwała przerwa między pierwszymi testami a właściwą premierą niż całe życie właściwe tej produkcji. To była naprawdę szalona jazda w szalonym świecie. FIFA dwadzieścia dwa. FIFA i Call of Duty to fascynujące przypadki gier długożyjących, zamkniętych w formie corocznych odsłon, za które trzeba osobno płacić. Model biznesowy serii opiera się na kilku filarach. Jednym z nich jest właśnie wpisana zachęta do corocznego przeskoku wraz z całą społecznością, aby móc dalej korzystać z trybu sieciowego. Stopniowo dochodzi do wygasania poprzednich wersji. Nic dziwnego więc, że już przestarzała o rok odsłona staje się bardzo tania do kupienia z drugiej ręki. Przynajmniej tak to wygląda w wypadku FIFA, ale ostatnio ten proces jeszcze przyspieszył. Przykładowo tryby sieciowe FIFA szesnaście, wydanej wiadomo instynktownie we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku, działały aż do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od lutego do listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego doszło do czystki serwerów starszych części od FIFA szesnaście aż do FIFA dwadzieścia jeden. Nie trzeba było też długo czekać na ubicie FIFA dwadzieścia dwa. Ta wydana we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zostanie zabita w postaci sieciowej już w listopadzie tego roku, co oznacza, że Lukaku w tym czasie zdążył zmienić klub ledwie trzy razy. W tym tempie możemy założyć, że ostatecznie seria FIFA przestanie działać w sieci w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To będzie faktyczny koniec FIFA, a na tym piłkarskim polu walki zostanie już tylko F C. Konsolowy Battlefield trzy. Battlefield trzy. Gra legenda. Początkowo może i zebrała nieco krytyki od fanów Battlefielda dwa za pewne uproszczenia, jak zmniejszenie liczby klas żołnierzy, ale ostatecznie wprowadzała gatunek sieciowych strzelanek na nowy poziom. Destrukcja otoczenia, grafika, efekty, wielkie, piękne mapy. To wszystko przy dziesiątkach graczy. Kto pamięta Battleloga? Łapka do góry. To jest jedyna forma zaangażowania widza, na jaką mnie stać. Wiecie co? Battlelog dalej działa, tylko dlaczego po przesiadce między Originem a E A Play straciłem cały postęp? W B F A trzy zawsze grałem na P C, ale wiecie co? Nie mniejszym osiągnięciem było w ogóle jakkolwiek upchnięcie tego doświadczenia na konsolach Xboxie trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Battlefield trzy na Xboxie pracował w imponującej rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset cztery i zachował większość graficznych bajerów, choć przy płynności trzydziestu klatek. Konsolowy B F trzy płacił za to jednak pewną cenę. Obsługiwał w sieci maksymalnie dwudziestu czterech graczy na mapie. Prowadziło to do innego doświadczenia. Ogólnie gra sprawdzała się w takich warunkach najlepiej w rushu i na nieco mniejszych mapach. Oczywiście wersja pecetowa też pozwalała na zarządzanie liczbą graczy na serwerze, co nieraz wychodziło grze na dobre. Nie każda mapa nadaje się do sześćdziesięciu czterech graczy. Zapamiętajcie to. Metro jest lepsze na dwudziestu czterech graczy. sześćdziesięciu czterech graczy? Nie, nie. To zła mapa.
No ale wracając do tematu, wersja konsolowa multiplayera pozostawała fantastycznym dowodem na to, jak odpowiednio ciąć gry pod słabszy sprzęt, a nie przerzucać je głupio jeden do jednego. Ale pozostaje żywym dowodem tylko przez kolejne trzy miesiące, bo serwery konsolowej wersji B F A trzy na początku listopada.
Zostaną wyłączone.
Swoją drogą dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oznacza szersze pożegnanie z tamtą generacją sprzętu. Aegis Wing i cały sklep Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Nie wiem, czy też tak mieliście, ale dla mnie Xbox trzysta sześćdziesiąt był pierwszą konsolą, którą miałem naprawdę podpiętą do internetu. Achievementy, dostęp do sklepu, niesamowite doświadczenie. No właśnie, poza grami na płytach była to konsola, która doczekała się setek gier w ramach programu Xbox Live Arcade. Usługa przecierała szlak wielu indykom. To tam w dwa tysiące ósmym roku premierę miała gra Castle Crashers, która ostatnio doczekała się kolejnego update'u, ale oczywiście na nowych platformach. Xbox Live Arcade to także specyficzne ekskluzywy jak Shadow Complex czy porty popularnych starszych gier jak Symphony of the Night, prawdopodobnie najlepsza odsłona serii Castlevania. Tylko te trzy wymienione gry są dostępne na innych platformach, a taka gra jak Aegis Wing już nie. Jest jedną z pozostałości sieciowego ekosystemu Xbox Live Arcade. Nie jest to może najbardziej zachwycająca strzelanka pod słońcem, ale pozostaje ciekawym kuriozum, wewnętrzną produkcją Microsoftu. Ale jest tam też Meteos Wars, sequel gry z N D S-a, albo wyjątkowa odpryskowa gra z serii Panzer General Allied Assault, stworzona przez studio Petroglyph Games z muzyką Franka Klepackiego. Jest to wyjątkowa R T S-owa zbieżność. To dla tych gier zamknięcie sklepu cyfrowego oznacza poważne konsekwencje. A od dwudziestego dziewiątego lipca sklep cyfrowy Xbox Live Arcade przestał działać. Od tej pory będziemy mogli kupić tylko gry z tamtej generacji, które są kompatybilne z nowymi konsolami, ale wsteczna kompatybilność Xboxa One i Series X S z trzysta sześćdziesiątką objęła ledwie mniej niż jedną trzecią tytułów i właśnie te gry, które można odpalić na Series X, pozostaną nadal w sklepie. Ale oznacza to, że gry, które tylko dało się odpalić na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, dzisiaj wypadają w ogóle z rynku cyfrowego. Dotychczasowi posiadacze tych gier nadal będą mogli je pobrać i odpalić, ale wiecie, jak to działa. Dostęp do nawet starszych krapów i dziwactw pozostaje utrudniony. Na pewno nie jest to cios tak poważny jak zamknięcie sklepu trzy D S a, ale jednak pozostaje on namacalnym dowodem na ulotność dóbr cyfrowych. Wiecie co, to jest właśnie przewaga gier na płytach, można je zawsze odpalić. I idę zagrać sobie w Ghost Recon Advanced Warfighter część pierwszą, może nawet i w część drugą.